Witam Was serdecznie z Chłapowa, z nad polskiego morza, gdzie słońce mówi do widzenia. Co prawda przestało już padać, ale za to wieje silny, zimny wiatr, co chyba jest jeszcze gorsze niż ten deszcz. Pokazałbym Wam ludzi, którzy cierpią z powodu pogody, ale nikogo tutaj nie ma. Nawet dzieci nie chcą się bawić na placu zabaw. Wybierając się do Chłapowa, zabraliśmy wiele rzeczy ze sobą, takich bezsensownych jak na przykład okulary przeciwsłoneczne dla mojej żony. Krem do opalania się? Po co, jak tutaj nie ma słońca? Ja zabrałem ze sobą kąpielówki z nadzieją, że chociaż nogi w zimnym, lodowatym Bałtyku zanurzę. To już drugi dzień, kiedy jesteśmy w Chłapowie i jest cudownie. Jest po prostu rewelacyjnie. Dzisiaj jest Dzień Ojca, więc pewnie wybierzemy się do mojej ulubionej restauracji w Chłapowie, żeby coś zjeść, bo nie ma tutaj nic innego do roboty, tylko trzeba jeść. Pozdrawiam serdecznie i nie zapomnijcie o subach, lajkach i komentarzach. Trzymajcie się ciepło, bo u nas to jest zimno.